Cześć! Nazywam się Guybrush Threepwood i chciałbym zostać piratem. Wyglądasz bardziej jak konserwator powierzchni płaskich. Tak zaczynała się jedna z najbardziej znanych gier przygodowych w historii, The Secret of the Monkey Island, w której prawdziwi piraci piją grog, kanibale zostali wegetarianami, a w walkach na szpady zamiast krwi przelewa się potok obelg. Ojcem Sekretu Małpiej Wyspy był Ron Gilbert, który w osiemdziesiątym czwartym roku trafił do Lucasfilm, gdzie wspólnie z Garym Winnickiem zajmowali się przenoszeniem gier z ośmiobitowego Atari na C sześćdziesiąt cztery. Panowie szybko przypadli sobie do gustu, mieli podobne poczucie humoru i potrafili godzinami rozmawiać o komputerach. Gilbert od jakiegoś czasu nosił się z pomysłem na nową grę przygodową, stanowiącą opozycję do ówczesnych produkcji Sierry, w których toporny interfejs potrafił zabić całą przyjemność z zabawy. Nawet najprostsze rzeczy, takie jak podniesienie jabłka w King's Quest, wymagały wklepania z klawiatury Take Apple. Ron Gilbert od gier komputerowych oczekiwał przede wszystkim dobrej rozrywki, a nie spędzania czasu nad niewygodnym sterowaniem i omijaniem niepotrzebnych pułapek zastawianych na biednych graczy. Dlatego wspólnie z Garym Winnickiem przygotowali system nazwany SCUMM, w którym komunikację ze światem gry stanowiły widoczne na dole ekranu komendy, takie jak walk to, pick up czy give to. Panowie po raz pierwszy wykorzystali go w osiemdziesiątym siódmym roku w Maniac Mansion i to był strzał w dziesiątkę. Nowy interfejs sprawdził się bardzo dobrze i w następnych latach kolejne ewolucje SCUMM trafiały do gier przygodowych Lucasfilmu. Drugi tytuł, nad którym pracował Gilbert, czyli Zak McKracken, ugruntował jego pozycję jako twórcy gier, więc mógł swobodnie decydować o tym, w jakim kierunku pójdzie ze swoim kolejnym projektem. Odpuścił sobie tematykę fantasy i science fiction, za którymi nie przepadał. Zresztą na rynku było już dużo produkcji w podobnym klimacie, więc wolał spróbować czegoś innego. Tutaj też narodził się pomysł na grę o piratach, rozgrywającą się w siedemnastym wieku w egzotycznej scenerii Karaibów. Ron Gilbert w każdym wywiadzie podkreślał, że najważniejszą inspiracją było dla niego wspomnienie z dzieciństwa, a konkretnie wizyta w Disneylandzie i przejażdżka gondolą w atrakcji nazwanej Piraci z Karaibów.
Ponadto w złapaniu klimatu pomagały mu książki, takie jak Na nieznanych wodach Tima Powersa, o złotych czasach wspaniałych żaglowców, niebezpiecznych morskich wypraw, poszukiwaniu skarbów i magii voodoo. Nie bez znaczenia były także stare filmy o piratach, szczególnie te, w których występował Errol Flynn, Kapitan Blood, Morski Sokół i Pod piracką banderą. Ale jeszcze zanim Gilbert mógł zająć się pracą nad nową grą, został oddelegowany do pomocy przy tworzeniu przygodowej wersji Indiany Jonesa i Ostatniej Krucjaty, która stała się głównym priorytetem dla Lucasfilmu. Wykorzystał więc ten czas na szlifowanie scenariusza. Pisał krótkie opowiadania, które dawał do przeczytania znajomym z firmy, po czym zbierał od nich opinie. Największe wzięcie miały dwie historie. Pierwsza o młodym żeglarzu, który stracił pamięć i z braku lepszego pomysłu, co robić dalej w życiu, postanawiał zaokrętować się na statek i szukać przygody na morzu. Druga to humorystyczna opowieść o chłopaku, który nasłuchawszy się opowieści starych wilków morskich, postanowił koniecznie zostać piratem. W tej historii pojawiał się także statek widmo z załogą duchów oraz tajemniczy skarb zakopany na nieoznaczonej na mapach wyspie. To właśnie ten pomysł miał ostatecznie zostać przekuty na scenariusz gry nazwanej The Secret of Monkey Island. Do świeżo uformowanej drużyny Rona Gilberta dołączyli David Grossman oraz Tim Schafer, którzy mieli zająć się programowaniem oraz pisaniem dialogów postaci. Pojawił się też Steve Purcell, główny grafik w Lucasfilm, który zaczął pracę nad grą od szkiców koncepcyjnych i wstępnych grafik tworzonych w programie Deluxe Paint. Główny bohater przez pewien czas nie miał imienia i mówiono o nim po prostu The Guy, czyli chłopak. Taką samą nazwę miał plik zawierający jego testową postać, a jego rozszerzenie w Deluxe Paint brzmiało Brush. Ekipa tak przyzwyczaiła się do tej kombinacji słów, że bohater otrzymał imię Guybrush, a nazwisko Threepwood zapożyczono z powieści brytyjskiego satyryka Pelhama Woodhouse'a. Jako przeciwwagę dla wesołego, nieco fajtłapowatego chłopaka stworzono złego do szpiku kości pirata, a w zasadzie to jego ducha, kapitana LeChucka. Pojawiła się też żeńska postać gubernator Elaine, która w pierwotnym założeniu miała stać po tej złej stronie barykady, ale ostatecznie koncepcja się zmieniła i Guybrush musiał ratować swoją niedoszłą miłość z rąk LeChucka. Ron Gilbert od początku zdecydował, żeby wydarzenia w Secret of Monkey Island toczyły się nieliniowo. Ponownie chciał uniknąć złych doświadczeń, jakie pamiętał z gier Sierry. W serii Quest wszystkie czynności wykonywało się po kolei, co jego zdaniem prowadziło do znużenia i frustracji.
Nie wyobrażał sobie, że w jego produkcji gracz szwenda się po wielu lokacjach, szukając konkretnego rozwiązania, żeby ruszyć o krok dalej, po czym znowu zatrzyma się na dłużej. Dlatego droga do celu Guybrusha, czyli chęć zostania sławnym piratem, miała składać się z trzech zadań wykonywanych niezależnie od siebie. Tak więc gracz mógł wybrać, co w danym momencie bardziej mu odpowiada. Pokonanie mistrzyni miecza, odnalezienie zakopanego na wyspie skarbu, czy kradzież posążka z domu pani gubernator. Pierwszy prototyp był już gotowy po trzech miesiącach i można było przejść grę od początku do końca. Chociaż brakowało w niej wiele elementów, to ekipa mogła testować, czy przyjęte do tej pory rozwiązania są słuszne. Zapraszano innych pracowników Lucasfilmu, żeby mogli trochę pograć i podzielić się swoimi uwagami. Ron Gilbert wspominał, że był to dla niego najciekawszy okres prac nad Małpią Wyspą. Mając przygotowany działający szkielet gry, mógł skupić się na dodawaniu nowych zadań i dopieszczaniu pucli, wiedząc, że cała historia trzyma się kupy. Kilka pomysłów nie znalazło się w finalnej wersji. Były wśród nich sekcje zręcznościowe związane z walką okrętów oraz poszukiwanie pewnego rozbitka na wyspie pośrodku oceanu. Te fragmenty zostały wycięte ze względu na rosnącą objętość gry. Gilberta cały czas wspomagali Grossman i Schafer, piszący kolejne linie dialogowe dla wielu występujących w grze postaci. Szczególnie skupiali się na pojedynkach, jakie Guybrush miał stoczyć z lokalnymi piratami, które wprawdzie odbywały się na szpady, ale liczyła się nie umiejętność fechtunku, a dobra gadka. Zresztą humor był wszechobecny przez całą grę w postaci gagów sytuacyjnych i nawiązań do innych produkcji firmy. Bar w porcie nosił nazwę Scam, a w środku można było spotkać pirata, który miał plakietkę Ask Me About Loom, co jest nawiązaniem do gry Lucasfilmu o tym samym tytule. Troll na moście to tak naprawdę przebrany George Lucas. A błądząc po lesie można trafić na komunikat wsadź dysk dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć czy w końcu sto czternaście. Podobno byli tacy, którzy pisali listy albo dzwonili do Lucasfilmu z zapytaniem, gdzie znaleźć brakujące nośniki. Bardzo istotnym założeniem było to, że Guybrush de facto nie mógł zginąć. Znowu był to psztyczek w nos grom Kena i Roberty Williamsów, w których śmierć czaiła się za każdym rogiem. Poćwiartowanie, zgniecenie czy zjedzenie przez dzikie zwierzę to wszystko czekało na Bogu ducha winnych bohaterów graczy w kolejnych Police czy Space Questach. A w produkcji Lucasfilmu dało się wyzionąć ducha tylko w jednym miejscu. I to na swoje własne specjalne życzenie. Był to moment, kiedy Guybrush znalazł się pod wodą przywiązany do ciężkiego posążka. Teoretycznie sytuacja bez wyjścia, ale autorzy dali graczom aż dziesięć minut do namysłu, co zrobić, zanim niedoszłemu piratowi zabraknie powietrza. Swoją drogą rozwiązanie było banalne.
Od strony technicznej grę przygotowano w oparciu o czwartą generację silnika SCUMM z dwunastoma komendami i spisem przedmiotów w tekstowej postaci. Pierwsza wersja wyszła na pecety wyposażone w karty graficzne E G A, więc lokacje przedstawione były w szesnastu kolorach i rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście pikseli. Posiadacze słabszych konfiguracji nie zostali na lodzie. Przygody Guybrusha dało się uruchomić także na kartach C G A w tonacji kolorystycznej cyjan magenta albo na wiekowym Herkulesie z monochromatyczną oprawą, co w połączeniu z dźwiękami płynącymi z P C Speakera było zabawą dla masochistów. Najładniejsza była oczywiście wersja dla właścicieli kart V G A, która oferowała dwieście pięćdziesiąt sześć soczystych kolorów na ekranie. Różnice z grafiką E G A szczególnie widać na portretach postaci. Swoją drogą to był podobno jedyny element gry, z którego Ron Gilbert nie był zadowolony. Uważał, że takie ujęcia na twarze bohaterów są zbyt dosłowne i odzierają klasyczne pikselowe postacie z pewnej dozy tajemnicy. Lucasfilm tuż przed premierą zdecydował się wydać demo Małpiej Wyspy, w którym można było pokręcić się po kilku lokacjach z Mill Island oraz zapoznać się z możliwościami, jakie zaoferuje pełna wersja. Co ciekawe, demo miało specjalnie przygotowane linie dialogowe oraz przedmioty, które trafiły tylko do tej wersji. Było to związane z konkursem, który polegał na rozwiązaniu siedmiu zagadek, a prawidłowe odpowiedzi wysłane do wydawcy brały udział w losowaniu nagród. Były wśród nich koszulki z logo gry, karty dźwiękowe Adlib oraz nagroda główna, czyli rejs luksusowym statkiem po Karaibach. Na dwa miesiące przed premierą trwały intensywne testy i poszukiwanie wszelakich niedociągnięć. W ostatniej fazie ekipa wchodziła w tak zwany lockdown testing. Oznaczało to mniej więcej tyle, że przy każdym znalezionym bugu wspólnie dyskutowano, czy jest on konieczny do naprawy i czy może warto go odpuścić, bo nie wpływa on na możliwość ukończenia Monkey Island. Każda korekta wymagała przygotowania nowego buildu gry, nagrania go na kilka zestawów dyskietek oraz ponowne zainstalowanie na komputerach testerów. Zabierało to cenny czas, którego jak zwykle podczas końcówki projektu brakowało. Ron Gilbert wspominał, że ostatnie dni produkcji wyglądały wręcz absurdalnie dziwnie. Finalna wersja Master miała zostać wysłana do tłoczni w Europie, a że dyskietki były gotowe na dzień przed terminem, to nie miały szans dotrzeć za ocean normalną pocztą lotniczą. Gilbert zawiózł więc kopię matkę w paczce na lotnisko, którą następnie przekazał załodze samolotu rejsowego do Londynu. Po przesyłkę miała się zgłosić odpowiednia osoba zaraz po wylądowaniu samolotu. Cała gonitwa z czasem zakończyła się szczęśliwie i gotowa gra pojawiła się na sklepowych półkach terminowo w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, póki co tylko na pecetach.
Premierowe wydanie sprzedawano zgodnie z ówczesnymi trendami, czyli w Big Boxie. Grafika na pudełku autorstwa Steve'a Purcella doskonale oddawała klimat gry. Od razu udało się wyczuć w niej ducha wielkiej pirackiej przygody. Na tył trafił krótki opis fabuły oraz kilka zdjęć z rozgrywki, gdzie na jednym z nich znalazł się wizerunek psiaka, a takiego ujęcia w grze nie było. Zostało wycięte pod sam koniec produkcji. Ten błąd poprawiono w kolejnych partiach pudełek, gdzie owe zdjęcie zastąpiono innym. Do środka opakowania trafiły nośniki, instrukcja, karta z podpowiedziami i specyficzny rodzaj zabezpieczenia antypirackiego, tak zwany codewheel. Były to dwa kartonowe okręgi nałożone jedno na drugie, na których dopasowywało się buźki groźnych piratów, porównując je z tym, co wyświetlało się na monitorze. W efekcie odsłaniało się hasło, czyli rok, w którym dany delikwent zawisł na stryczku. Recenzje w zachodnich czasopismach były bardzo entuzjastyczne i noty oscylowały w okolicach dziewięćdziesięciu procent. O dziwo nie przełożyło się to na wysoką sprzedaż w samych Stanach Zjednoczonych. Według słów Gilberta gra rozchodziła się umiarkowanie dobrze, ale raczej poniżej oczekiwań Lucasfilmu. Dopiero kiedy The Secret of Monkey Island trafiło do Europy, wreszcie słupki sprzedaży poszły do góry. W Polsce gra nie miała oficjalnej dystrybucji, więc kto chciał zagrać, zaopatrywał się w nią na giełdzie albo przegrywał od kolegi. Zagubionym na karaibskiej wyspie pomocną dłoń podały rodzime czasopisma, drukując stosowne opisy przejścia gry. Jako pierwsze obszerną solucję zamieściło Computer Studio. Autorka opisu Patrycja Wardzała zwracała się do czytelników proszę Państwa, a Guybrusha przedstawiała jako czupurnego i pełnego wigoru chłopca. Nie obyło się bez wbicia szpili konkurencji. Pani redaktor pytała, kiedy Bajtek albo Top Secret raczą zamieścić choćby notkę o tym wspaniałym programie, skoro zrobiły to wszystkie liczące się na zachodzie czasopisma. Bajtek temat odpuścił, ale w Top Secrecie Borek przygotował stosowny opis. Niestety, chociaż napisany w humorystycznym tonie, nie tłumaczył wystarczająco dobrze, jak radzić sobie z kolejnymi zagadkami, a na dodatek w pewnym momencie się urywał, więc w końcówce gry trzeba było sobie radzić samemu. Kwiecień dziewięćdziesiątego pierwszego roku to data wydania długo wyczekiwanych wersji na Atari S T oraz Amigę. Ta pierwsza od strony graficznej prezentowała się dość przeciętnie, niczym szesnastokolorowa pecetowa wersja E G A. Natomiast port na przyjaciółkę wyglądał już całkiem przyzwoicie, ze swoimi trzydziestoma dwoma kolorami. W dwa lata po premierze oryginału pojawiła się pecetowa edycja na C D, która ku rozczarowaniu wielu osób nie zawierała voice actingu. Zamiast tego na płycie umieszczono odświeżoną ścieżkę dźwiękową w postaci plików audio oraz dokonano zmian w interfejsie SCUMM, który oparto na świeżo wydanej drugiej części Małpiej Wyspy. Liczbę komend ograniczono do dziewięciu, a spis przedmiotów zamiast suchego tekstu operował teraz na graficznych ikonach.
Gra trafiła też na Segę C D i byłaby całkiem przyzwoita, gdyby nie kilka technicznych baboli. Napęd w konsoli działał z pojedynczą prędkością, co przekładało się na długie doczytywanie plansz. Ponadto zapis postępu możliwy był tylko w określonych miejscach i działał na zasadzie kodów do wpisania po ponownym uruchomieniu gry. Przygody Guybrusha Threepwooda doczekały się aż czterech kolejnych części, a kultowa jedynka w dwa tysiące dziewiątym roku otrzymała wersję remaster. Rdzeń rozgrywki pozostał ten sam, a odświeżeniu uległa oczywiście oprawa audiowizualna. Ręcznie rysowane lokacje do dzisiaj prezentują się zjawiskowo, natomiast nowe wizerunki postaci niekoniecznie muszą każdemu się podobać. A czym w zasadzie był tytułowy Sekret Małpiej Wyspy? Nie wiadomo i Ron Gilbert do tej pory tego nie zdradził. Odszedł z firmy w trakcie prac nad trójką, pozostawiając serię w rękach innych osób. Jakiś czas temu zapowiedział, że jeżeli kiedyś nadarzy się okazja, to domknie rozdział tej wielkiej pirackiej opowieści. I na tym kończy się dzisiejszy odcinek. Ahoj, wilki morskie!